Witaj, drogi bracie i siostro. Dziś wspólnie zawołamy do Boga o potężne uzdrowienie, które może odmienić Twoje życie już teraz, w zaledwie siedmiu minut. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzach wierzę i przygotuj swoje serce na cud. Rozpocznijmy tę modlitwę z wiarą i nadzieją. Ukochany Boże, wierzymy w Ciebie całym sercem, bo wiemy, że dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Panie, Ty jesteś Bogiem, który przemienia, uzdrawia, odnawia i przywraca. Niezależnie od czasu czy sytuacji, w jednej chwili Twoja potężna ręka może zdziałać cuda, które całkowicie zmienią naszą rzeczywistość. W naszej wierze wyznajemy, że jesteś Bogiem uzdrowienia, Bogiem odnowy, Bogiem, który działa w sposób nadprzyrodzony i dotyka każdej sfery naszego życia. Dziś, w tej chwili modlitwy, proszę Cię, Panie, zrób to, co tylko Ty możesz zrobić. Niech każda osoba słuchająca tej modlitwy doświadczy Twojej przemieniającej obecności, niech Twoje uzdrowienie zostanie w pełni uwolnione w ich życiu w sposób cudowny i potężny. W tej chwili proszę, abyś dotknął ciała, duszy i ducha każdej osoby, która łączy się w tej modlitwie. Deklaruję w imię Jezusa, że cały ból, każde cierpienie, każda choroba fizyczna, emocjonalna i duchowa zostają teraz uzdrowione. Twoje słowo uczy nas, że przez Twoją ofiarę na krzyżu zostaliśmy uzdrowieni. Dlatego dziś, Panie, pragniemy doświadczyć tego uzdrowienia w żywy i realny sposób. Modlę się za tych, którzy są zmęczeni ciałem, cierpią na choroby, które wydają się nieuleczalne, za tych, którzy noszą głębokie rany emocjonalne i za tych, którzy toczą duchowe bitwy. Panie, w zaledwie siedem minut możesz działać w sposób chwalebny i przynieść odnowę. Niezależnie od rozmiaru walki, Ty jesteś większy. Niezależnie od intensywności bólu, Ty jesteś silniejszy.
W tej potężnej chwili modlitwy wzywam Cię, Panie, abyś głęboko dotknął każdej osoby słuchającej i łączącej się w tej modlitwie o uzdrowienie i wyzwolenie. W imię Jezusa ogłaszam, że każda choroba, każdy ból i każde cierpienie, czy to fizyczne, emocjonalne, czy duchowe, teraz znikają. Wiem, że możesz przynieść natychmiastowe uzdrowienie, bo Twoje słowo wyraźnie mówi, że przez Twoją ofiarę na krzyżu zostaliśmy uzdrowieni i uwolnieni od wszelkiej opresji. W każdej chwili naszego życia masz moc przywracania zdrowia, przynoszenia uzdrowienia ciału i pokoju duszy. Dlatego, Panie, w każdym domu, w każdym sercu, które słucha, niech Twój uzdrawiający dotyk stanie się teraz rzeczywistością. Niech ludzie odczują Twoją uzdrawiającą i przemieniającą obecność działającą potężnie. Niech Boże uzdrowienie dotknie każdej sfery życia tych, którzy zmagają się z przewlekłymi chorobami, z uporczywymi bólami, które nękają ciało i odbierają siłę fizyczną. Wiem, że kiedy wzywamy imienia Jezusa, choroby czy to fizyczne, czy psychiczne tracą nad nami moc. W imię Jezusa modlę się, abyś odnowił każdą komórkę, każdy mięsień, każdy organ cierpiący i przyniósł pełną odnowę. Panie, wielu zmaga się z ciężkimi i nieuleczalnymi chorobami, ale wierzymy w Twoją boską moc uzdrawiania, która nie zależy od czasu ani okoliczności. Ty jesteś większy niż jakakolwiek diagnoza lekarska, większy niż jakakolwiek choroba, i w Tobie znajdujemy naszą nadzieję i siłę. Twoje uzdrowienie wykracza poza to, co mogą zobaczyć oczy i usłyszeć uszy. Jest skuteczne, przemieniające i natychmiastowe. Panie, modlę się również za wszystkich, którzy zmagają się z trudnościami emocjonalnymi i duchowymi. Wielu przechodzi przez ciężkie chwile, nosi głębokie rany w duszy i walczy z depresją, lękiem i strachem. Proszę, w imię Jezusa, abyś teraz wszedł w każde udręczone serce i otoczył je swoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech Twoje boskie światło rozproszy wszelką ciemność, która stara się panować nad tymi życiami.
Wyzwól, Panie, tych, którzy są w niewoli strachu, bólu emocjonalnego lub duchowych walk, które wydają się niemożliwe do pokonania. W zaledwie siedem minut możesz przynieść odnowę, która przemieni całą rzeczywistość, przynosząc równowagę, spokój i głębokie uzdrowienie. Ufając Tobie, wiemy, że Ty nigdy nie zawodzisz. Z Twoją pomocą nie ma nic, czego nie moglibyśmy przezwyciężyć. Proszę Cię, przyjdź teraz ze swoją łaską, uzdrawiając każdą ranę, każdą kontuzję, każdą słabość. Wzywam odnowę fizyczną, emocjonalną i duchową dla każdego. Niech w tej chwili serca zostaną dotknięte Twoim pokojem, niech zniknie wszelka niepokój, a Twoja obecność niech będzie jak balsam uzdrawiający, przynoszący spokój i nadzieję. Niech Twoje uzdrowienie dotknie tych, którzy cierpią na nieuleczalne choroby, niech odbudujesz organy, które nie funkcjonują, niech Twoja niewidzialna ręka dotknie komórek ciała i odnowi je, przywracając zdrowie w sposób nadprzyrodzony. Panie, wiemy, że jesteś Bogiem, który może działać ponad to, o co prosimy lub o czym myślimy, dlatego dziś prosimy o Twoje cudowne działanie. Twoje słowo mówi, że tam, gdzie Ty jesteś, tam jest wolność. Dlatego teraz ogłaszam, że wszystkie więzy, które trzymają życie Twoich dzieci, teraz spadają na ziemię. Ogłaszam, że każdy duch choroby, każdy duch ucisku, każdy duch bólu, strachu i niepokoju zostaje wyrzucony w imię Jezusa. Wzywam moc Twojego uzdrowienia, Panie, aby w krótkim czasie życia zostały całkowicie przemienione. Niech siły, które były wyczerpane, zostaną teraz odnowione, niech zdrowie zostanie przywrócone, a nadzieja zakwitnie w sercu każdego. Ojcze, wiemy, że w Twoim imieniu nie ma ograniczeń i z tą wiarą oddajemy Ci wszystkie obszary naszego życia. Ty potrafisz przywrócić każdą sytuację, o nawet to, co wydawało się stracone.
Panie, wiem, że wielu słucha tej modlitwy z sercami pełnymi rozpaczy, z intensywną walką, ale jednocześnie ufają, że Ty możesz zmienić ich historię. Dlatego oddajemy Ci ten czas, mając pewność, że Ty możesz uczynić wiele w krótkim czasie. Wołam, Panie, o uzdrowienie umysłów, o każdy myśl, która nie jest zgodna z Twoją wolą, o wszelką udrękę, depresję i lęk. Niech Twoja boska obecność uspokoi te serca teraz. Prosimy także o uzdrowienie ran emocjonalnych, abyś przyszedł i przywrócił złamane uczucia, zranione relacje, lęki, które nawiedzają życie tak wielu. Niech w tej chwili, słuchając Twoich słów, poczują, jak Twoje uzdrowienie przenika ich wnętrze, przynosząc wyzwolenie. Panie, niech wszyscy, którzy teraz słuchają, poczują prawdziwy dotyk Twojego Ducha Świętego. Wiemy, że w zaledwie siedem minut możesz uczynić coś nadprzyrodzonego, możesz uczynić cud, możesz przemienić serce, możesz przywrócić ciało, możesz o umysł. Panie, w Twoim imieniu teraz uwalniam uzdrowienie, odnowę, zdrowie, pokój i zwycięstwo w życiu każdego, kto jest tu obecny. Ty jesteś Bogiem, który może uczynić nieskończenie więcej, niż prosimy lub myślimy, i ufamy, że w tej chwili już działasz cuda. Panie, niech w zaledwie siedem minut Twoje uzdrowienie dotknie każdej sfery życia wszystkich, którzy oddają się Tobie teraz. Panie Boże, w imię Jezusa, wołam z całej wiary, która jest we mnie, prosząc, abyś objawił swoje uzdrowienie w każdym życiu, w każdym ciele, w każdym umyśle, który teraz słucha tej modlitwy. Proszę Cię, z sercem pełnym ufności, abyś przyniósł ulgę w każdym bólu, każdej chorobie i każdej trosce, które trapią Twoje dzieci. Ojcze, wiemy, że Twoje uzdrowienie jest aktem natychmiastowym, nieograniczonym czasem ani przestrzenią i że w tej właśnie chwili możesz dokonać cudu. Tam, gdzie nauka mówi, że nie ma już nadziei, objawia się Twoja moc, przynosząc odnowienie i zdrowie.
W imię Jezusa ogłaszam, że każdy ból, który zniewala, każda choroba, która dręczy, każda udręka, która paraliżuje umysł, zostają teraz rozproszone dzięki nadprzyrodzonej mocy Boga. Niech Twoja boska interwencja będzie teraz odczuwalna przez wszystkich, którzy wołają do Ciebie. Niech każda osoba słuchająca tej modlitwy w tej chwili zostanie głęboko i cudownie dotknięta. Panie, wiemy, że Ty jesteś Bogiem, który nie zna granic, który wykracza poza czas i przestrzeń. Nawet gdy diagnoza wydaje się beznadziejna, Ty jesteś naszym uzdrowieniem. Nawet gdy umysł jest przeciążony strachem i niepewnością, Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, przychodzi, by uspokoić i przywrócić. Wołam do Ciebie za wszystkich, którzy odczuwają intensywny ból fizyczny, czy to chroniczny, czy ostry. Niech Twoja moc zostanie teraz uwolniona na ich ciała. Każda choroba, widoczna czy niewidzialna, niech ulegnie Twojej mocy, a Twój uzdrawiający dotyk niech przyniesie pełne odnowienie i uzdrowienie. Ojcze, wiem, że nie ma nic, czego Ty nie możesz zrobić. Jesteś większy niż jakikolwiek problem, większy niż jakikolwiek ból czy cierpienie. W Tobie znajdujemy prawdziwe uzdrowienie i prawdziwy pokój. Dlatego proszę, aby Twoja potężna ręka dotknęła każdej osoby w sposób nadprzyrodzony. Tam, gdzie jest choroba, przynieś zdrowie. Tam, gdzie jest ból, przynieś ulgę. Tam, gdzie jest strach i troska, przynieś ufność i nadzieję. Niech każde życie doświadczy teraz Twojej odnowy, a cuda dzieją się w każdym sercu, ciele i umyśle. Wierzę w moc Boga, by czynić cuda, i z tą wiarą ogłaszam, w imię Jezusa, że uzdrowienie dzieje się już teraz. Panie, Ty nie znasz ograniczeń. Nieważne, gdzie ktoś się znajduje ani przez co przeszedł, Ty jesteś zdolny do pełnego odnowienia.
Twoje słowo uczy nas, że jesteś Bogiem, który uzdrawia, który wyzwala, który przynosi życie tam, gdzie była śmierć. Dlatego w tej chwili, z autorytetem w imieniu Jezusa, ogłaszam, że każda choroba ustępuje, każdy ból znika, a każdy smutek przemienia się w radość. Niech zdrowie, pokój i wolność płyną w potężny sposób, docierając do każdej osoby, przynosząc odnowę od wewnątrz. Panie, przyspiesz proces uzdrawiania dla tych, którzy są w trakcie powrotu do zdrowia. Dla tych, którzy są w szpitalach lub na intensywnej terapii, niech Twoja ręka dotknie tych miejsc i uzdrowi ich ciała w sposób cudowny. Dziękuję Ci, Boże, za to natychmiastowe uzdrowienie, które teraz jest uwalniane. Panie, nie ma dla Ciebie rzeczy niemożliwych i wychwalam Twoje imię za to potężne dzieło odnowienia. Ty jesteś cudowny, Ty jesteś Bogiem, który przemienia ból w radość, który zamienia lament w taniec, który przywraca to, co zostało utracone. Twoje słowo mówi, że przez Twoje rany zostaliśmy uzdrowieni i dziś, w tej chwili, to uzdrowienie staje się obecne w życiu wszystkich, którzy w Ciebie wierzą. Niech będzie pochwalone Twoje imię, Panie, za każdy cud, który teraz czynisz. A teraz, Panie, modlę się, aby wszyscy, którzy słuchają tej modlitwy, podzielili się tym słowem wiary i uzdrowienia z tymi, którzy również potrzebują Twojego dotyku. Niech inni zostaną pobłogosławieni tą modlitwą i niech dzięki temu wielu zostanie osiągniętych przez Twoją potężną rękę odnowienia. Niech Twoje słowo rozprzestrzenia się, przynosząc uzdrowienie i wyzwolenie wielu życiom. Jeśli ktoś teraz słucha i jeszcze nie zapisał się na ten kanał, proszę Cię, abyś dotknął jego serca, by mógł się zapisać i nadal otrzymywać takie potężne modlitwy. Dzięki temu coraz więcej osób będzie mogło być poruszonych przez Twoją łaskę i moc. Wysławiam Cię i dziękuję, Panie, za uzdrowienie, które już jest w ruchu. Ty jesteś godzien wszelkiej chwały, czci i uwielbienia, na wieki wieków. Amen.